Ci ludzie tworzą ten korzeń. Grupę, która nazywa się Illuminati. Potajemna organizacja, która jest powiązana z Urzędem Spraw Zagranicznych C F R, Komisją Trójstronna i tak dalej.
Over the years, um,
Przez wiele lat różnego rodzaju grupy jak tajemnicze stowarzyszenia mieli specyficzne zadania oraz cele. Mowa tu o specyficznych działaniach odbywających się w specyficznych czasach. Było to jednak tylko okresem wstępnym.
When you've got
W obecnym wieku te działania rozwijały się znacznie szybciej.
organizations which bring together the most influential people in power from around the world, who meet in secret, who try as much as they can to keep knowledge of the event quiet, and then their policies become policy in fact in the world, then you start to surely ask very serious questions.
Kiedy mamy organizacje, które posiadają najbardziej wpływowych ludzi na świecie, ludzi ci spotykają się w tajemnicy, a ich spotkania odbywają się całkowicie w ciszy. Ale ich polityka jest prawdziwą polityką odgrywaną na świecie, więc zaczynamy wprawdzie zadawać dosyć poważne pytania. Bilderberg Group jest najbardziej potajemny z wszelkich potajemnych stowarzyszeń. Tak potajemną, że żadna lista członków nie jest ujawniana.
Que savez-vous de l'organisation mondiale Bilderberg?
Co wiesz na temat Bilderberg Group?
Bilderberg, moi je n'avais jamais entendu parler, qui réunit chaque année les personnages les plus influents du monde.
Ja osobiście nigdy o nich nie słyszałem. Którzy zjednaczają się każdego roku, spośród najbogatszych i najbardziej wpływowych ludzi na świecie.
Vous connaissez ça? Non. Bon, ben voilà. Il en direct du continental.
Wiedzieliście o tym? Nie. No proszę.
C'est peut-être une invention d'un téléspectateur qui nous, qui nous teste.
W każdym razie nie mam o tym żadnego pojęcia. Może ten widz to tylko wymyślił, aby nas sprawdzić. Bądźcie uważni, jeśli chodzi o te organizacje, oni spotykają się w tajemnicy, aby tworzyć spiski historyczne. Tajemna elita, Bilderberg Group, która jednoczy najbardziej wpływowe osoby, którzy spotykają się za zamkniętymi drzwiami od dekad i są oni odpowiedzialni za pewne historyczne konspiracje.
Jak niektórzy uważają, iż członkowie tej grupy starają się wprowadzić nowy porządek świata.
Uh, I found out over almost twenty years of research uh, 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 that uh, what's today is called the Bilderberg Group already existed over eight hundred years ago.
Odkryłem poprzez dwadzieścia lat moich badań, że co jest zwane Bilderberg Group już istniało i ponad sto lat temu.
They were back then called the Venetian Black Nobility. In fact, Bilderberg is the creation of the uh, of the Synarchy movement of empires, who are the uh, the plenipotentiary founders and, and financiers of Hitler.
Otóż byli oni odpowiedzialni za finansowanie Hitlera. Natomiast sama grupa została założona przez Freemason w tysiąc siedemset siedemdziesiątych, kiedy utworzyli zasady, według których została utworzona Ameryka.
And uh, Synarchy International, they in turn uh, were founded by the Martinist uh, Freemason Esoteric Secret Society back in the seventeen seventies as a kind of counterattack on the principles of which, upon which the United States of America was built.
Wielu wie, że Bilderberg Group jest odpowiedzialne za główne teorie konspiracyjne i oczywiście jest to już faktem historycznym.
So again, it's uh, a lot of people speak of Bilderberg as a domain of conspiracy theories. Of course, it's not. It's a historical fact.
Przez okres pięciu dni spotykają się w tajemnicy.
Et pendant cinq jours, on se retrouve dans un hôtel isolé pour pouvoir parler à Menton.
Czy nie jest to przekazywane przez media? Nie.
Et ce n'est pas du tout médiatisé, effectivement, c'est un espace clos, euh, un peu secret.
Odbywa się to za zamkniętymi drzwiami. Trochę potajemnie. Ochrona podczas tych spotkań jest niezwykle wysoka i
Security for these meetings is extremely tight.
But in my experience, especially in Europe, quite frequently the military itself is deployed.
rozbudowana. Z moich doświadczeń wiem, że nawet wojsko we własnej osobie osłania te wydarzenia, a także uzbrojona, umundurowana policja.
Then there's a large number of uniformed, armed uh, cops.
Kiedy Jim próbował zbliżyć się do hotelu, w którym te dane spotkanie miało miejsce, zostałem poinformowany przez policję, że na dachach są uzbrojeni snajperzy w pełnej gotowości.
Jim Tucker is a self-appointed Bilderberg watchdog. At the nineteen ninety-nine conference in Portugal, Tucker tries to get close to the hotel where the meeting is taking place.
And the cop brags that we have snipers on top of those boulders up there, and if anybody uh, going over that fence, day or night, they're gonna stay over that fence.
I każdy, kto przekroczy bramę hotelu, będzie miał problem. Więc widać, jak biorą taką ochronę poważnie. Powodem takiego typu ochrony sprawia, że to, co uważano za teorie
So apparently they take security rather seriously.
The reason for all the security, say the conspiracy advocates, is obvious.
konspiracyjne, robi się raczej oczywiste. Nie uważam, że ci najbardziej bogaci i wpływowi ludzie na świecie spotykają się ze sobą wszyscy razem bez żadnego powodu.
I don't think a hundred twenty of the world's most powerful men get together to play pinochle.
That policy would be defined by a front group formed by J P Morgan and his colleagues.
Ta grupa została założona przez kolegów Rockefeller, Warburg i Morgan. Morgan został przewodniczącym tej tajnej organizacji nazwanej Urzędem Relacji Zagranicznych.
In fact, Morgan's personal attorney was founding president of the organization, the Council on Foreign Relations. Today, the C F R maintains that its goal is to increase America's understanding of the world.
Utrzymują oni, że ich celem jest zwiększenie zrozumienia Amerykanów na temat reszty świata.
However, the actual objective of this highly exclusive club is revealed by the rare admissions of the insiders themselves.
Jednak prawdziwe cele tego potajemnego klubu zostało odkryte przez ich członków we własnej osobie. We wczesnych latach sześćdziesiątych na Uniwersytecie Georgetown profesor zbierał informacje na temat osób, które stworzył C F R.
In the early sixties, a Georgetown University professor collects information for a book favorable to the network of powerful men who founded the C F R.
Przez okres dwóch lat profesor Carroll Quigley był w stanie badać bardzo tajne dokumenty i tajemne dane tej sieci.
For two years, Professor Carroll Quigley is allowed to examine the confidential papers and secret records of this network.
I w szybkim czasie posiadał on dowody, że celem C F R było stworzenie światowego systemu finansowej kontroli w rękach prywatnych osób, co umożliwiłoby także dominację systemu politycznego każdego z krajów oraz ekonomii na świecie w całości.
Quigley reveals that these men aim to create a world system of financial control in private hands, able to dominate the political system of each country and the economy of the world as a whole.
Posiadają oni całkowitą i potajemną kontrolę nad całym światem.
In short, they seek total and quiet control of the entire World. And the C F R is their most visible conduit for carrying out that agenda.
Oni chcą, aby cały świat posiadał tylko jeden rząd. I te osoby są elitą, która dąży do władzy nad całym światem dla ich własnych samolubnych prywatnych zysków. Przez ponad wiek ideologiczni ekstremiści na jednym z końców spektrum politycznego skorzystali z dobrze opublikowanych wydarzeń, tak jak moje spotkanie z Castro, atakując rodzinę Rockefeller za nadmierny wpływ nad Ameryką. Ameryką i jej politycznymi i ekonomicznymi instytucjami. Niektórzy nawet uważają, że jesteśmy członkami potajemnych kabali, pracując przeciwko dobru Stanów Zjednoczonych, charakteryzując mnie i moją rodzinę jako internacjonaliści. Konspiracje z innymi na całym świecie i budowanie zintegrowanej struktury politycznej nowego porządku świata. Jeśli to jest oskarżenie, to ja jestem winny i jestem z tego dumny.
Ça, ça fait partie des oui, la trilatérale. Et Bilderberg.
Więc Komisja Trójnostronna i Bilderberg Group. Myślę, że tak naprawdę tylko dziesięć procent ludzi wie, kim oni naprawdę są. W internecie każdy może się dowiedzieć. Oni są urzędnikami, którzy dyskutują nad problemami międzynarodowymi. Czy uważasz, że to jest demokracja? Że ludzie, którzy kontrolują wszystko, spotykają się w tajemnicy? Nie, oni nic nie kontrolują.
Attendees are believed to include Henry Kissinger,
Lista członków zawiera Henry Kissinger, Bill Clinton, Rockefeller, Tony Blair i niekończąca się lista księży, ambasadorów, senatorów, postaci medialnych i tak dalej.
endless list of princes, chancellors, ambassadors, and media magnates.
Członkowie Bilderberg Group.
Członkowie C F R. No i kolejny pajac dla was, aby zwrócić na niego uwagę, podczas gdy plan nowego porządku świata jest realizowany.